Wiersz pod tytułem Dzbanek. Stoi sobie dzbanek w kredensie, piękny, przedwojenny, malowany w kwiaty. Ktoś go stworzył i wypalił przed wieloma laty. Stoi samotny, wspomnień czar rozsiewa. Kto z niego pijał? O czym szumiały drzewa? Czy hrabiny plotkowały przy nim radośnie? Kto z kim ślub wziął? Czy Jasiu w końcu urośnie? Dzbanek słuchał cierpliwie, nie odzywał się wcale, choć pewnie nieraz rzekłby jakieś ale. Przetrwał wszystkie lata i uszczerbku nie doznał. Kawał historii widział i wiele osób poznał. Koleżanki jego, filiżanki białe, na wiedeńskim stole były doskonałe. Stłukły się niektóre, inne w świat odeszły. Nadal jednak widać, że za wiele przeszły. Na jednej ryska, na drugiej pęknięcie. Czy będą miały jeszcze kawy wzięcie? Czy ktoś doceni, jak były wspaniałe? Czy na śmietniku skończą, niekoniecznie całe? Czy uda się je ocalić od mroku zniszczenia i sprawić, by budziły zachwyt i westchnienia?